Na pokładzie Boeinga siedem osiem siedem Dreamliner doświadczysz niepowtarzalnej przyjemności podróżowania. W klasie Elite Club czekają na Ciebie osiemnaście szerokich foteli, które rozkładają się do pozycji poziomej, indywidualne monitory, personel pokładowy Elite Fleet i restauracyjne menu. W nowej klasie Premium Club masz do dyspozycji większy limit na bagaż podręczny i rejestrowany, wygodne fotele z regulowanymi oparciami i podnóżkami i przyciemniane panoramiczne okna. W klasie ekonomicznej więcej przestrzeni, indywidualny system rozrywki pokładowej, duże schowki na bagaż podręczny i pomagające wypocząć dynamicznie zmieniające się oświetlenie. Boeing siedem osiem siedem Dreamliner. Poczuj się tak, jakbyś był już na miejscu.